Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii zagrajmy w Sky Factory 3. I ojej, dzisiaj sobie uciekłem na początku od tego szkieleta, co tam ładnie wyglądał. I tak, zaraz wam pokażę, co tu się stanęło od ostatniego odcinka. Myślę, że te zmiany was będą cieszyły. W ogóle tam muszę te diamenty wyjąć i z powrotem wodę wpieprzyć, bo one nic nie dają. I tak jak mówiliście, to coś, co tam pomaga, to się nazywa Jellify, tak? Bodajże Jelly. No ale czegoś takiego nawet nie ma. Także widzicie, <clears throat> co tu jest grane. I tak, może sobie wezmę sword jakiś jeszcze. Sword, proszę. Ej, SW1, tu proszę bardzo, dziękuję. A i teraz tak, jak nie widzieliście, zrobiłem sobie tutaj takie fajne, że... O, tu szkielety są, zabijcie się, tak. Tu trochę nastawiłem na automatyzację i zacząłem już tu robić takie, o, widzicie, rzeczy. To się będzie zbierało, tylko jeszcze na razie mi się tego nie chce kończyć, wiecie? <laughs> I wygląda tak, jak wygląda. Także, o, proszę, na razie mamy tak i musi to nam starczyć. Planem na dzisiaj jest między innymi stworzenie kolejnych Draconium tamtych gównów. I o czymś jeszcze myślałem, ale to poczekajcie, zaraz zobaczymy, o czym myślałem. Być może to o czymś nawet fajnym. Zaraz zobaczymy. Ok, to jest unlimited, więc zróbmy sobie od razu maksimum, ile tylko się da. O, i oczywiście miecz machnąłem. A, co tam, trudno, mówi się. I tak, ok, to już coraz mniej oczywiście, bo dlaczego miało być coraz więcej? I teraz, żeby to miało ręce i nogi, ja bym poprosił jeszcze o zrobienie tego, tyle wystarczy. Bo ja chciałem to zrobić crafting seeda, tak? Crafting seed razy 2 i zobaczmy, ile będziemy tego wszystkiego mieli. A, więc ja poproszę tak, to jest tier drugi, więc to na razie po 2, niech będzie. Okej, to mogę już odłożyć w sumie. I kolejny, czyli ten. A, w zasadzie, o tak mogłem zrobić, no trudno. Okej, i teraz właśnie nam brakuje z tego Supremium Essence razy kilka. I nie wiem, czy teraz to wszystko walić z tego, czy też stworzyć sobie tam tego jego mościa. W sensie tego Withera. Bo jak wam zaraz... Aha, oczywiście nie wziąłem tego miecza. Jak wam zaraz pokażę, to jak wezmę sobie tu Sword, Emerald Sword nawet, zobaczmy, czy tam jest przypał. O nie, ale mi się chciała gra, czyli... Aż to się wszystko zacina, tak to działa. Wow. Okej. Teraz zobaczcie, mamy 16 pereł, 12 pereł. No nie, ty wiedźmo, ty! Głupia! Ja ci tam nie bić! Nie pomyślała troszkę. Aha, i oczywiście tutaj, no właśnie, tu nigdy zapominam zawsze to opróżnić. Ojej, jak mam mało żytka, halo, ej, trzeba iść spać. No nie, szkielet.
Uff, dobra, można iść spać, to on trochę wyparują, mam nadzieję. <clears throat> I jedną z rzeczy, którą w zasadzie chciałem dzisiaj zrobić, to nowy jetpack też. Zapomniałem o tym, że nowego jetpacka chciałem ruszyć. Ale zaraz do niego przejdziemy. Mam nadzieję, że wszystko tu będzie dobrze. Okej, jest w porządku. Już tam się zombiaki niszczą. Ty, mam nadzieję, nie będziesz mi tu już sprawiał problemów, bo się palisz. No jej, chleba mi brakło. Dlaczego mi chleba brakło? Nicht gut, my Freunden. Dobra. Wpierdzielamy to gówno. Okej, zjedzone, zjedzone. A więc tak, żeby zrobić ten ostatni jetpack. Aha, to nie tu sprawdza ziomek. Ten ostatni jetpack, właśnie, co potrzebuję? Vibrant Alloy, razy kilka nawet. I to dosyć dużo. Vibrant Alloy, z czego się robi? To jest dosyć ciężkie, znaczy ciężkie, no nie jest takie aż ciężkie, prawda? Bo to się robi za pomocą Energetic Alloy, które za to też się robi z tego. A więc nie jest takie ciężkie, myślałem, że jest cięższe. Teraz policzmy, ile tego trzeba zrobić. Tutaj raz, oho, serio? Ja takie coś tu zrobiłem? Dobra, raz, dwa. Dwa razy 4 w zasadzie, to daje nam 8, plus, o cholera, ile tego. A tych Vibrant Alloyów będzie od zarąbania. No i zobaczmy, ile mamy energetyków. 18, powiedzmy, że wystarczy. I tu raz, dwa, dobra. Więc tak, tutaj ustawiamy, o, ale mam szkła, piękne szkło. Tutaj sobie ustawmy to, żeby nam się robiły te alloye. Alloye, alloye. I aha, co ja w ogóle robię? Tutaj, nie smelting, tylko all smelting alloys only. Ok, więc coś nie powinno przerobić. I dobra, tutaj, tu w zasadzie mam jeden oktadzik, Jezus, jak ja dziwnie gadam. I Energetic Alloy też można przy okazji przerobić. To spróbujmy. Aha, w sumie nie mam więcej Energetic Alloyów, więc zobaczmy, jak to się robiło. Jeszcze raz. Potrzebujemy do tego glowstone'a, golda i redstone'a. Czyli poproszę redstone, ale mogę redstone'a mieć mało. Ej, właśnie. To jest ten ból, że ostatnio mam mało redstone'a, bo tu się mało rzeczy dzieje ostatnimi czasy. Tu nikt dawno nie zaglądał i takie tu pustki się porobiły. Dobra, cały stack mam w zasadzie. To odstawię, bo to mi się w sumie przyda gdzie indziej. Pyk, pyk, dobra, to poodkładam. Kendo! Wszyściutko leci jak leci. Dobra, gold. Gold, czy mam? Mam cały stack. Mam również teraz redstone'a, redstone, nawet tu mam w sumie bloki, okej, zapomniałem o blokach. I jeszcze glowstone, glow, nie mam glow, mam glow, muszę mieć glow. 2000 mam glowstone'ów, okej. Nie było tematu. Czy to się wszystko przepaliło? Jeszcze nie. Okej, 13 powinno na jakiś coś starczyć. Zaraz zobaczymy na co nam to, na ile, na jak dużo czasu nam to starczy. Tu jeszcze dwie, dobra, więc chwilę poczekamy. <clears throat> Zobaczmy jetpack, co może... Jetpack powiedziałem. Co możemy zrobić? Zróbmy może to na początek, więc potrzebujemy Czego mi tu brakło? No nie gadajcie, że nie takiej prostej... Koper, okej, mam koperu dużo. Koper, dobra, weźmy całe sobie staki. Oż ty, ciulu bobrze! Powinno starczyć. Okej, jeszcze raz. Do tego jeszcze raz, spojrzę, ile potrzebuję. Okej, do jednego potrzebuję dwóch takich, a na to dwóch takich, czyli 2 razy 2 razy 2, o Boże, to jest 8 w sumie. 8 tych klocków mi potrzebuję. I brakuje mi gold nugget. Czemu mi gold nugget brakuje? Gold nugget, zaraz to poradzimy. Tylko najpierw, zanim to zacznie się w sumie robić, poproszę tak. To wszystko naraz się przepala, wszystko naraz, zarąbiście. O to mnie chodzi tutaj. W zasadzie 8 powinno starczyć na razie, jak to przepalę, przełożę tutaj 8. Mam 4 i potrzebuję jeszcze więcej. Potrzebuję jeszcze 4 w zasadzie. O, fuck me. Nie to zrobiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy. Akurat, dobra, super. Akurat starczyło, także zróbmy sobie tym... Ej, nie, bo 8, a nie 7. Jaki jest ten dekiel. I jeszcze nie wiem, liczę do tego. Zobaczcie, widzicie? O nie, Energetic Alloy tu się przydaje. Na szczęście tutaj już w pogotowiu. Energetic Alloy w pogotowiu. Nic się nie dzieje. No i właśnie brakło mi Energetic Alloya i jednego tego. Alloya. Dobra. Brakło mi jednego tego, potrzebuję w zasadzie redstone'a. O nie, nie gadajcie, że tu redstone się skończył tak na amen. Uf, akurat dwa, widzicie? Jak fajniutko. Trzeba tu trochę to znowu ruszyć do przodu. No jasno, zobaczcie, ile tu rzeczy jest, które potencjalnie dają nam fajnych rzeczy. Pyk! Poproszę to wypad z tym. To w ogóle ucieka stamtąd? Ucieka, okej. Pozbieram sobie to, co mi nasrały tutaj, ziomeczki. Zobaczę ile... Okej, można uruchomić sobie reaktor. Fajnie, że on tam się sam nie roztętegowuje, przynajmniej jeszcze. Okej, jeden czy jeden starczy? To jest pytanie. Chyba starczy, powinno starczyć, ej. Musi starczyć, no nie A, oczywiście Energetic Alloya nie wziąłem. Alloya. Dobra, proszę. Dziękuję. Pyk, mamy 4. Mamy 4, to nam da... Uwaga, starczy, starczy. Mamy 1. I tu po 4. O, nie starczy nam w ogóle tego. Fuck me. Pyk. No braknie jednego, nie? No super. Co najmniej jednego. Dobra, trudno, zobaczymy. Może się to uda jakoś. Ej, czego tu nie mamy? Mamy wapień krystalne, to nie się zdziwiłem, ale co? Nie mamy już tych... O, fuck. Nie, Ender tego nie mamy, konduitów nie mamy. Dobra, tyle na razie starczy. Nie będziemy szaleć, bo musimy się z tym wyrobić.
Okej, to mamy. Czego nam jeszcze braknie? Ach, niestety nam brakuje Vibrant Crystali. Czy nas stać na to? Stać, jeśli tutaj Vibrant Alloy wpiszemy. Vibrant, proszę bardzo. O, trzeba jedną poświęcić. Wiecie, ostrożnie, ostrożniutko. O nie. Oh no. No trzeba dwie poświęcić. No to tak kurde tyci tyci, no. Taś, taś, tyci, tyci, tyci. To nie, ojej, to niedobrze. Dawaj, dawaj, oddawaj mi to. Dziękuję. Machnią to. I z powrotem wszystko do gara, <laughs> haha. W ogniu piekielnym. Dobra, jest. I jeszcze potrzebuję... Ej, mam te oktagiki jeszcze. Super. W zasadzie tutaj brakuje jednego Vibrant Alloya. Ludzie, mamy, zaraz będziemy mieli najlepszy, kurde. Najlepszy. Ile mam pereł? 61 pereł. To jest cudownie po prostu. Dawno się tak na piwo nie cieszyłem. Hehe, rozumiecie? Perło, takie piwo. Perła eksport. To wysokość łapka w górę! Dobra. Pyk, pyk to, pyk to i zaraz, uwaga, będziemy mieli, kurde, najlepszy jetpack na świecie! Ojej. I się go jeszcze potem poulepsza w... Uwaga, dawaj, dawaj, dawaj to! Gimme, gimme $20. Pyk, pyk. I tu oczywiście jetpack jeszcze wpisujemy. Mamy energetic jetpack i mamy najlepszy Vibrant fucking jetpack. I o ile, i zobaczmy, jak on działa w ogóle. I zobaczcie, ile on ma energii. 20 milionów energii. To jest normalnie galancie. Dokładnie tak jak myślałem, on w zasadzie zawisa w powietrzu. To jest zarąbiste, kurde. Woo! FooRmaN, Meister of Disaster. Dobra, on też pewnie chroni przed... Aha, dobra. Czyli szybciutki. Naprawdę cudowny. A, no kurde, znowu taki shit. Zobaczmy, jak się długo ładuje w ogóle. O, fuck me. Przecież on się nigdy nie naładuje, <laughs> naprawdę. Można jeszcze go jakoś niby... Okej, on ciągle pożera. Czy dużo na przykład tego zabiera w tym momencie? Nie, no chyba jest spoko. 7 cyanide, no to trochę się przerabia, ale tego też mamy tu galancie, bo zobaczcie, ile tego yellorium się robi. No to więcej yellorium produkuje niż kurde zużywam, także to jest bardzo dobra rzecz. Zobaczmy, czy co nam trzeba na armored, kurde. Dark Steel Armor Plate. Czy mamy Dark Steel? Chyba mamy. Okej, Electrical Conduit, Silicon. Zobaczmy, możemy silikonową zrobić, super.
Silikonową możemy i to w zasadzie wystarczyło nam, żeby... I teraz Conductive Iron. Czy mamy Conductive Iron? Co on... Conductive Iron. Nawet mamy, kurde, idę... Wypadł. O. Mamy konduktywa dosyć sporo. Ok, 10 potrzebujemy. Jeszcze raz. A, fuck me. Co to jest? Reinforced Glider Wing. Jezu, co to można zrobić za rzeczy? Conductive Iron, ok. A my potrzebujemy jeszcze zamiast Conductive Irona, to my potrzebujemy... Halo, ej, ja chcę to. Zamiast Conductive Irona potrzebujemy jeszcze Dark Steel i Electrical Steel. Ile mam Electrical Steel? Electrical Steel. O nie, o nie, mamy mało Electrical Steela. It's not good. It is not good. Bo trzeba będzie to naprawić. No nie, jak coś jak otruty jestem? Nie, wydawało mi się. Dobra, jak tego jest mało, to zróbmy sobie tylko tak. Tutaj powiedziałem tutaj machniemy to, niech się przerabia. Ok. Szybko się machnęło. Electrical Steel. Jak się robiło Electrical Steel? Electrical Steel się robiło za pomocą, uwaga, uwaga, Alloy Smelter, takich rzeczy. Iron, Coal i Silicon. Ile mamy silikonu? Silikonu mam 19. Coal co? Coal powder. W zasadzie nam 10 starczy. O, akurat 10. <laughs> Ok, tu 10, tu 10, 1, 2. To możemy schować, to też, to też. I tego jeszcze potrzebujemy do Electrical Steela, bo zapomniałem. Zwykłego Irona, ok. Iron, jak na Ironie mam tego całkiem sporo. Fuck me. Dobra, wystarczy. Teraz poproszę, żeby to się robiło szybko. Ok, udało mi się to w jednym momencie pachnąć. Teraz Dark Steel, czy mam Dark Steel? Dark... Akurat 10 sztabek, no czy to nie jest przeznaczenie? To jest przeznaczenie, kurde. No, weźmy może z ciekawości teraz otwórzmy, kurde, jakieś lootbagi. Co tu mam? O, Ender Portal, super. To jakieś pierdoły. Kolejne pierdoły, pierdoły. To całkiem nie pierdoły, ale pierdoły. Pierdoły, pierdoły. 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 Jetta wręcz, no fajnie. Walka wręcz, hehe. I pierdoły. Ej, Basic Capacitor by się to przydało w sumie. Ale tak, o nie, Dark Steel, Dark Steel, wróć. To możemy w zasadzie wywalić. Chociaż tam Electrical Steel w zasadzie... O, chyba deszcz tu idzie. Znaczy leci. Pyk. Machnęło się. O, pada deszcz. Bangladesz. Pyk. I mamy Dark Steel. Uwaga, mamy Dark Steel.
Jest piękna czarna stal. Czarna stal. I czy to się już naładowało? Jeszcze się nie naładowało, kurde. Zobaczcie, ile to posiada, kurde, energii. Jest reinforced, kurde. Wow! Zobaczcie na to! Mam, kurde, zarąbiaszczy teraz sweterek. Aj, który boli, jak upada. Czy to nie sweterek? Uwaga, dobra, naładujmy może to i zobaczmy, czy z tego coś jeszcze można zrobić. Znaczy można dać tu dymki. Particle Customizer, Dark Soulium Jetplate. Ej. Ej, to jest jeszcze lepsze. Jeszcze lepsze to jest. To jest jak Iron Man normalnie. Dark Soulium. O kurwesku! Co to jest? Dark Steel Soulium i Pulsating Crystal. Oh fuck me, ile... Co to kurde jest? Dobra, będziemy mieli końcówkę. I to jest tier 5, tak? To jest kurde tier 5. Okej, a czy z tego coś jeszcze leci? To jest wszystko, tak? To jest wszystko. Czy jeszcze jest lepszy? Myślałem, że to już jest najlepszy. A się okazało, że on nie jest taki najlepszy. Dobra, Particle Customizer. Czy nie chcę mieć jakieś śmieszne... Zobaczmy, jakie są particlesy. Particle Customizer. Mamy tak, zwykły. Zwykły, żaden, tylko dym i... A, w sumie słabe to jest. Myślałem, że jakieś to jest fajniejsze. Nie chcę takich brzydkich. Ej, co wy na to, gdybym sobie to zrobił, tą cały... Ej, poproszę. O, naładowane we full. Zobacz, jakie to jest zarąbiste, kurde. O, tu się już znowu... Znowu się krew, kurde, pozamieniała miejscami. Ach. Ja ciągle zapominam tę krew oczyścić, no. A pewnie jakoś na pewno się da, no nie wierzę, że nie. Taki mod i byłoby tak mało modyfikacji na tą krew. Okej, super, mamy to. I spójrzmy jeszcze raz. Co muszę przygotować, żeby to mieć? Czy ja mam jakiś soulium, tak się nazywa? Soulium. Żeby jakiś sobie... Nie, to się nie nazywa soulium, tylko... U, tutaj U. Solarium, solarium, dobra. Czy nie mamy coś takiego... Solarium, ale coś innego niż chestplate. Niestety nie mamy. Solarium crop. O, z tego można zrobić nawet te sztaby. Supi. Dobra, Ender Crystal. Soul Binder i Soul Vial, Enderman i Vibrant Crystal. Dobra, spoko, to jest łatwe. Flight Control Unit, to będzie ciężkie. Flight Control Unit, no właśnie, Dark Soulium, Electrical Steel. Dark Steel, Soulium i Pulsating, to nie jest takie w sumie ciężkie. To nie jest takie w sumie ciężkie. Jak to pruje, ja pierdzielę, teraz nawet nie zdążę tego ogarnąć.
Zobaczcie, jakie to jest szybkie! Ja pierdykam! Ja jestem podjarany, naprawdę. Soul, dobra, z czego to się robiło? Soul Sand i Iron, dobra, i Iron i Gold. Czy mamy soul? Mamy dużo Soul Sandu. Więc zróbmy sobie tu dużo tych ingotów. Ty, no to nawet może być do ogarnięcia. Ja to myślałem, że to nie wiadomo co. Jak to się szybko robi. No niestety tak w sumie dosyć szybko nawet. Dobra, nieważne. Okej, i Dark Steel. Dark Steel jeszcze raz, spójrzmy. Iron, Crushed Coal i Obsidian. Obsidianu mamy tu wuchtę pewną, nawet nie wiem, czy nie zapełnimy całego. O, w sumie nie, dobra, no ale to niech tam się wytwarza spokojnie. Nie ma pośpiechu. Tak, obsydian tylko chwilowo potrzebujemy. W sensie raz na jakiś czas, a nie, że chwilowo, w sensie takim, no wiecie, o co chodzi. Dobra, i teraz tak, coal. Oczywiście też, proszę bardzo. Jeszcze raz obsidian, bo nie wziąłem sobie. Obsidian. I iron. Okej. O, całe 8. Całe 8, no to nieźle. A, dobra, to będzie do ogarnięcia później. I Pulsating Crystal. To się robi za pomocą... O, to trzeba stopić. Tylko stopić to się da, nie gadajcie. A, bo to molten, ale... Pulsating... Nie, no da się przetopić. No właśnie, da się przetopić. Dobra, obliczmy, ile tego będzie potrzeba. Tych sztabek, Dark Soulium Ingotów, będzie nam potrzeba tak. Nie raz, dwa, więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, o dobra, jeszcze raz, bo się już pogubiłem. Do tego nic w zasadzie, do tego też nic w zasadzie. Tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Czyli to daje nam 6 razy 2, 12. O ja, to się znowu się pogubiłem, fuck me. W skład tego jeszcze raz schodzi. O nie, jeszcze trzeba to też zrobić. Łeło. Dobra, to trochę dłużej zajmie. To może kiedyś indziej w zasadzie to zrobimy. A w tym odcinku to było tyle. Serdecznie dzięki za oglądanie. Oczywiście zapraszam was do kolejnych odcinków. Ale to zapierdziela, zobaczcie, to jest ultra szybkie. Ej, co jest? Przestało być takie szybkie? I co się stało? Jeszcze było szybsze. Ej! Oszukali mnie. To by się rozładowało, to... Czy to na 100% tylko tak fajnie uderza? Serio? Ej, no, bliska. Chyba tylko na 100%. Zobacz, teraz zapierdziela, nie? A wcześniej nie chciał. Dobra, to było tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Na razie!